Woli drugiego człowieka. Także tutaj wracając do meritum sprawy, trzeba naprawdę poafirmować sobie dużo, dużo poczucia niewinności, żeby, żeby naprawdę czuć się w porządku, czuć się niewinnym, czuć się okej, powybaczać sobie, co jest do powybaczania, powybaczać innym, co jest do wybaczenia. Tutaj jeszcze bardzo ważną rzeczą wartą poruszenia są żale i pretensje. Bo sobie nawet nie zdajecie sprawy, jak to ma potężną moc uzależniania od siebie. Bo wszyscy lu- ludzie tylko myślą, że, że miłość potrafi zniewalać, w jakiś sposób uzależniać. Nie tylko, kochani. Negatywne emocje jak najbardziej tak samo potrafią zniewalać i uzależniać. Jak mamy żale i pretensje, to dla podświadomości jest to program, który dotyczy konkretnej osoby, konkretnej relacji. Program, który musi się realizować, bo tak myśli podświadomość. Jeżeli ona ma realizować program, no to obiekt, do którego to czujemy, nie może odejść daleko. Jeżeli odejdzie, to podświadomość zaraz szuka zastępczego obiektu, czyli znowu do kogoś, do kogo mamy żale i pretensje. Czyli dla nas wynik ten sam, rozumiecie? I tak ciągle nie potrafimy się wyzbyć wtedy tego uczucia, wyzbyć sytuacji, w których czujemy to uczucie. Ciągle się dzieje coś. Dlatego tego też trzeba się pozbyć. Nawet jeżeli nam się wydaje słuszne, że nasze żale, pretensje są słuszne, że mamy rację, to i tak czasami jest tak, kochani, że lepiej być szczęśliwym niż mieć rację. Są czasami w życiu takie sytuacje i trzeba się im poddać. Warto im się poddać, o może tak. Gdzie nie warto tych racji dochodzić, lepiej po prostu zająć się własnym szczęściem i, i na to postawić, bo na tym się zawsze wygrywa. A tak, jak dochodzimy jakiejś racji, zaczynamy w jakieś wojny wchodzić, prawda, udowadniać winę drugiemu, o Jezu, to jest kołomyja niesamowita w niskich wibracjach, ciężkie rzeczy się wtedy dzieją, najczęściej po prostu nas to wykańcza i co my z tego mamy? Satysfakcję, że komuś coś udowodnimy. A, a cena, jaką płacimy, jest często ogromna, prawda? O ile się da udowodnić. Bo często druga strona może sobie mieć własną teorię na ten temat, prawda, w której to będziemy my winni i zaczyna się fajna zabawa. To najlepiej przy rozwodach widać. Tam to jest po prostu, no, często występujące, prawda? Tam są winni wszyscy, prawda? Oczywiście ten na tego, ten na tego, nie?
No i rozwody są takim przykładem. No, jeżeli ludzie się dogadają między sobą, to, roz-, to już po drugiej rozprawie idą do domu rozwiedzeni, nie?
Pierwszy.
No.
Pierwszy.
Jeszcze, jeszcze nie widziałem takiego przypadku. Nie. Po drugiej. Może jest po pierwszej, nie wiem. Jeszcze takiego przypadku nie udało mi się widzieć. Moi znajomi, którzy na przykład się teraz rozwodzili, no po, po rozwodzie poszli sobie na pizzę, nie? No uważam, że bardzo fajny sposób zakończenia relacji po drugiej rozprawie. Na pierwszej im nie dała. <laughs> No. Ale no, nie było tam żadnych, prawda, oni się dogadali wcześniej, tam sobie poprzebaczali, co mieli poprzebaczać, pogadali sobie co i jak w sprawach majątkowych, pogadali sobie co i jak w innych sprawach, dogadali się, wszystko gra. Ale znam ludzi, którzy lubią bawić się pretensjami. No, powiem wam, że najdłuższy rozwód, jaki obecnie widzę, trwa siódmy rok.
O.
Gdzie jest ciągła walka udowadniania sobie, kto był tym skurczybykiem w tej relacji, nie?
Oni jeszcze pamiętają, co się wydarzyło?
O, tam do tyle wątków dochodzi, że oni sami się w tym gubią, słuchaj. No.
No, wytrzymali są.
No, twardo, słuchaj. Ani jeden, ani drugi nie chce popuścić, bo jeden drugiemu chce orzeczeniu o winie, nie? I na odwrót, nie? I nie popuszczają twardo. Można w ten sposób, ale ja bym te siedem lat wolał inaczej przeżyć, niż wydając tysiące na adwokatów i handrycząc się, prawda, z taką osobą, nie? No, bo nawet jeżeli to są jakieś tam wojny majątkowe, to i tak przecież już tysiące na adwokatów wydali. No przecież ja bym wolał sobie odpuścić i święty spokój mieć niż... No ale to jestem ja, nie? A oni to są oni. No, no i wojna toczy się dalej. Zobaczymy, co będzie dalej. Jakie ciekawe nowe wątki, bo oczywiście wątki są już takie, że po prostu z księżyca wzięte. Ale chyba poziom księżyca się wyczerpuje, bo tam już są po prostu wątki z Marsa wzięte, także po prostu no... Wszechświat się poszerza, jak to stwierdziłem w pomysłach. Można i tak. No. Także przebaczać, kochani, przebaczać warto, nawet jeżeli, jeżeli wam się wydaje, że, że, że wasze pretensje są słuszne. Naprawdę lepiej być szczęśliwym niż mieć rację. Święty spokój jest najważniejszy, daje wam perspektywę do dalszego fajnego życia. Możecie przez ten czas więcej osiągnąć zupełnie, niż byście osiągnęli tymi udowadnianiami. Nikomu to nie jest potrzebne. Co jeszcze, jak sądzicie, co jeszcze potrafi uzależniać? Dlaczego ludzie uzależniają od siebie? Dlaczego to robią tak naprawdę? Po co im to jest potrzebne?
Sposób
Sposób na życie. Jak to rozumiesz?
Że nie potrafię to inaczej. Że myślę, że tylko w taki sposób można jakąkolwiek relację z drugim człowiekiem mieć.
To mają najczęściej te osoby, które właśnie mają niskie poczucie własnej wartości, że z nimi to nikt by normalny nie chciał, nie? Ani zdrowy na umyśle, ani w ogóle. Mogą to być na przykład osoby, które się czują nieatrakcyjne bardzo. W ogóle w społeczeństwie, w relacjach międzyludzkich. Tak jak mówiłem, że jak ktoś tam się nimi zainteresuje, to mają wrażenie, jakby, wiesz, Pana Boga za nogi złapali, nie? Że, że to po prostu najwyższa forma, jaka im się mogła pojawić w życiu, nie? I bojąc się to stracić, robią wszystko, żeby uzależnić drugą stronę od siebie.
A przyzwyczajenie?
Przyzwyczajenie. Rozwij.
Znaczy chodzi mi o to, że jeżeli się przyzwyczaimy do jakiegoś standardu, to te przyzwyczajenie powoduje, że się człowiek uzależnia, że już pewno nic lepszego może go nie zna...
Ja wiem.
No, rozumiem,
Jak najbardziej jest to też, to, to, to już mówiłem, jak najbardziej jest to czynnik uzależniający, aczkolwiek dlaczego uzależniać nasz standard od drugiego człowieka? Lepiej się uczyć, że sami też potrafimy sobie taki standard wypracować. Rozumiesz? W ten sposób unikniesz tego uzależnienia, ale fakt faktem, że ludzie mają takie właśnie wzorce uzależnienia, że wyobrażają sobie, że jakby bez tego drugiego człowieka ich standard gdzieś tam spadnie i będzie gorzej, nie?
Ale to nawet nie chodzi mi tylko o człowieka, bo człowiek się od różnych rzeczy przyzwyczaja, nie? Na przykład, nie wiem, ktoś do telewizji się przyzwyczaja czy do czegoś, nie? Że to tak jest, bo tyle lat trwało i teraz nagle ma to zerwać, nie?
Mhm. Mechanizm przyzwyczajenia to jest czysty mechanizm afirmacji, nie wiem, czy wiecie. Każ- w ogóle każdy człowiek ma naturalny mechanizm przyzwyczajenia. Przyzwyczajenie to jest nic innego jak wytworzenie określonych nawyków. Wszystko może być afirmacją. Przyzwyczajenie do jedzenia, do telewizora, do, nie wiem, komputera, do, nie wiem, czegokolwiek innego. Jeżeli jest częściej to powtarzane, wytwarza się pewien nawyk, który po prostu koduje się w podświadomości i robimy to dalej już później. Przyzwyczajenia. Do wszystkiego można się przyzwyczaić, i rzeczy pozytywnych, i rzeczy negatywnych. Jak najbardziej. No bo i czasem uzależnić od tego. Jak najbardziej. Bo przyzwyczajenie to jest pierwszy krok, kochani, do uzależnienia. Nie wiem, czy wiecie. Dlatego w rozwoju duchowym bardzo często mówi się o tak zwanym świadomym działaniu. Czyli po prostu, że działamy, działamy bez przyzwyczajenia i bez takiego wiążąco-emocjonalnego stosunku. Oczywiście to nie chodzi o to, żeby być jak Robocop bezdusznym. Chodzi mi o to, żeby nie wytwarzać sobie wiążących emocji. Najlepiej wyższe uczucia, które nie wiążą.